Krystian, będziesz w tym roku na Sylwestrze na Cracovii. Powiedz, czy wiesz, kto z twoich kolegów piłkarzy też się wybiera?
Z tego co wiem, to wybiera się około 6 zawodników wraz z osobami towarzyszącymi, także na pewno będzie fajnie. Będzie fajna atmosfera i tak, w takim gronie będziemy świętować Nowy Rok.
To jest takie wasze środowisko naturalne trochę, stadion. Więc no jakie to będzie uczucie, jak myślisz, świętować właśnie Nowy Rok zaraz przy murawie?
No, z tego co wiem, to chłopaki opowiadali, że w zeszłym roku było fajnie, także myślę, że w tym roku będzie jeszcze lepiej.
A w treningu noworocznym będziesz uczestniczył? W ogóle chłopaki już cię zaznajomili z tą naszą tradycją?
Znaczy, ja tą tradycję znam już od dawna, ponieważ jestem z Krakowa. Także to na pewno fajna inicjatywa. Kibice będą mogli zobaczyć pierwszy trening, także na pewno fajna inicjatywa.
Będziesz spał na stadionie? <laughs> Czy wracasz do domu <laughs> na trening noworoczny?
Myślę, że wrócę do domu. Serdecznie zapraszam wszystkich kibiców Cracovii na Sylwestra na stadionie, a także trening noworoczny.